Witam was, z tej strony Proca i chciałem wam zaprezentować mój nowy let's play z Heroes trzy of Might and Magic z dodatkiem The Wake of Gods. Więc zaczynajmy. Ja będę grał, na razie rozgrzeweczkę zrobię tak i zagramy na mapie, która się nazywa yy, tak, gdzie ona jest? Królestwo... Też się nazywa Królestwo. No, Królestwo Chaosu z Sojuszem. I zagramy fortecą jako... A, gdzie jest? Tu jest Solmer. Weźmiemy artefakt i zaczniemy grę. To będzie taka po prostu rozgrzew, rozgrzewka przed grą jakimś tam z tymi już konkretną grą. Wszystko, nie będziemy zmieniać nic. Wszystko szybko. I zaczynamy grę. Ja, ja będę grał bardziej na początku, tak rozbuduję sobie moją, żeby dostał więcej kasy. To maksymalnie potem rozbuduję, potem będę rozbudował wszystko po kolei, tak jak idzie. No, tak jak będę chciał. <laughs> Nie tak jak idzie, bo to było bez sensu według mnie. O, i otrzymujemy zaraz skrzyneczkę. Wybieramy sobie co chcemy. Ja tam nie wiem, jak dokładnie mam rozwijać moją postać. To rozwijam tak na czuja trochę. I trzeba poczekać, aż moi sojusznicy yy, się... Yy, jak zwykle muszą robić po dwie postacie. O, ten nie zrobił, przynajmniej jeden mądry. Wie, że nagrywam. Już raz chciałem to nagrać, ale okazało się, że Fraps nie nagrywa yy, tego Heroesa i musiałem za pomocą innego programu. O. Hop, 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 szybciutko, wszystko ładnie. Nie jest sobie taka na razie interesująca gra, bo na początku to co jest? Chodzi się, nic się nie dzieje, nie ma nikogo w pobliżu, oprócz sojuszników, potworów. Ja nie będę walk pokazywał, bo to by to za dużo czasu zajmowało, przynajmniej po... Oho, o właśnie. Się zagapiłem. To ten odcinek będzie jednym z krótszych. Będzie trwał trochę krócej, dam mu jeszcze... Bo nie chcę, żeby trwało więcej niż dziesięć minut. I dam mu teraz jeszcze sześć. Dobra, to od tego momentu mamy sześć minut. I mamy kolejny, proszę bardzo. Mogę strzelać.
Yy, to jest taki dodatek, który jest dość fajny, bo mamy no więcej do roboty tutaj, jest więcej, możemy osiem no tych osiem umiejętności mieć zamiast, jak to było chyba sześciu czy siedmiu. Jak już dawno nie grałem w normalnego Heroesa, tylko bez żadnych dodatków i Wake of Goods to jest zebranie po prostu wszystkich dodatków w kupę i dodaniu tam jeszcze chyba paru rzeczy. No i co wyszło. Nie będę podawał strony, bo nie chcę się tego, bo ja to już ten ściągałem z torrentów i no i dokładnie tam trzeba mieć konto, żeby sobie ściągnąć, a mojego konta, a za konto trzeba jeszcze zapłacić, więc to było bez sensu wam to podawać. Poszukajcie sobie na internecie, na pewno znajdziecie na pybach czy tych innych forum, czy tam gdzieś indziej. Nie jest tak trudno to znaleźć. Hop. Zbierzemy sobie artefakt. I co dostaliśmy? O, wcześniej dostaliśmy to. I co tu otrzymujemy? Aha. To tak chucha tutaj. I można dodać też artefakty do naszego yy, tego jakby, o, przywódcy. Nie wiem, co tak. To trochę denerwuje. Też pewnie też słyszycie takie chuchanie. To jest denerwujące. Cicho. No cicho. Mówię ci cicho. No. Uciszył się. I dokładnie w pierwszym dniu następnego tygodnia będę miał już chyba Kapitol. Jak mi się dobrze zdaje. Ja zawsze lubię grać po tej stronie. Nie lubię tam grać tam na dole, bo tam jest, tu jest większy po prostu teren. I wrogowie, tu jest jeden wróg pod ziemią, a tam tutaj mamy dwóch tam na dole. O. Yy. Aha, to bo są takie skrzynki, które można przejmować z odległości. Ja się właśnie zdziwiłem, co to, czemu to jest. I ja się, jak mówiłem, co do walk, nie będę ich robił, tylko użyję szybkiej, szybkiej walki. Proszę. I wszystko szybko robimy.
Nie musimy tam bardzo się przejmować, czekać czy coś takiego, że tak długo odcinki zajmują, bo walka to jest prawie cały odcinek. Więc lecimy. O, zbieramy atak. Skrzyneczkę. Manę sobie zbierzemy. Pójdziemy tutaj. Zamek i w następnej turze będziemy mieć nowe jednostki do zrekrutowania i już będziemy mieć Kapitol. A nam pozostały dwie minuty. <laughs> Mhm. Dobrze. <laughs> No właśnie przed chwilą <laughs> mama coś ode mnie chciała, nie wiem. Uf, dobrze, widzicie, mam już Kapitol. Mam mało kasy, a teraz dostaję cztery tysiące dziennie. O właśnie, jeszcze zrekrutować jednostki. I hop. I chyba dzisiaj to zrenderuję, dodam i będzie spokój. Yy, zabiję was? A, zabiłem was. A tam kasy wezmę, mam mało tych gremlinów. O, i dostajemy, widzimy, mamy tu. Możemy sobie wziąć. Ja wolę być mistrzem ataku i szybkości. Ekspert, czyli trzy, wszystkie cztery. Tak, i co by sobie? Sobie ziemię, a ścianę ognia weźmiemy sobie. Sokoli wzrok. O, teleportację. Żyjący zwój. I to coś takiego. Aha, teleportacja, to nie wiem po co nawet to kupowałem. Brałem co, bo to jest nieprzydatne. To teleportuje tylko jednostkę, chyba że mamy, jesteśmy naprawdę zablokowani. Już mamy wszystko wykupione, ja już sobie będę brał tam po kolei jednostki, jak się zajmę. I mamy pierwszy tydzień z głowy. Sądzę, że grę potem będziemy już tak szybciej, bo jak będziemy więcej czasu, będziemy już tak budować sporo, więcej chodzi, to pewnie będziemy może nawet po dwa tygodnie.
Tak, to ja wrócę do zamku, to zajmie trzy tury. Aha, no i ja się z wami żegnam. To już na dzisiaj tyle. Kończymy się naszym fonstar, który nazwiemy Kraków. Jej! I to i kończymy w naszym Krakowie. <laughs> Tak, bardzo fajna nazwa miasta. Ja się z wami żegnam. Na razie.